No cześć, kolejny odcinek z Terrarii. Tamten odcinek był taki ucięty, no dlatego, bo z Terrarii mnie wywaliło, sorry. Będzie to się liczyło jako drugi odcinek.
To chodź.
Nie będą aż takie krótkie, będą 30 minut trwały, także to długo. Jeżeli będzie mniej czasu, no to mniej. I daj mi ten demonit w końcu.
To czekaj, to masz. Ale rudy czy...
Rudę.
Dobra.
Dzięki. A chociaż sztab... A, dzięki.
Ja miałem tylko jedno Worlds, okej?
Dobra. Coś próbowałabym...
Ej, może najpierw spróbujemy ten... Spróbujemy pójść po 400 HP, co?
No można by było tak ten, tylko ja mam 100 HP, wiesz. Nie byłoby tak łatwo. O! Skrzynia podwodna. Ty teraz ją dopiero zauważyłem. Tutaj.
Czekaj. Co?
Skrzynia podwodna i nic ciekawego.
Co tam jest?
Zdążę na pewno... Ano.
Zanurzam się.
Ale możesz bić nią, wiesz?
Dopiero ten. Chodźmy do podziemnej dżungli.
Ty to masz double jumpa już, a ja nawet... No, chodź do... I po skrzynię, niekoniecznie do tej, chodź. <laughs> Ale dobra, platyna się chyba przyda. Zwłaszcza, żeś mi wrzucił jedną...
Uwaga, świat się kopie.
O, czekaj. Dziad. Dobra, mogę hooka zaraz zrobić, bo jest tutaj chyba porówno 15.
Ja ci mogę dać... Ile chcesz szafirowy?
Nie, dzięki. Już se będę robił topazowy. Ej, szukam tego topazu, bo ja go chyba nie podniosłem.
I to idziesz?
Czekaj, szukam topazu, ale nie, mam 15 równo, dobra. Tylko gdzie go się robi, hooka?
Nie, torba ze skarbami.
A, całkiem niezły. O, patrz ile ja mam tych, patrz ile ja mam tych.
Księżniczka.
Rudy tego, platyny.
Gdzie jesteś?
Tutaj koło ciebie, o, tutaj, kopię się.
O Jezu, ile to jest platyna!
No właśnie mówiłem o tym.
A i to jest to wybuchowe. Ej, to będzie moje. To będzie moje.
O.
Czekaj, odsuń się, bo to jest to wybuchowe.
Life Crystal mój.
Dobra, bierz. Ale to platyna jest cała moja. Moja.
Dobra.
To może iść ten krystal, to platyna jest moja.
Wiesz, że masz bomby tutaj wypadły z tego, właściwie jedna bomba.
Nie niszcz tej platyny. Jak zniszczysz, to ja cię zbanuję.
O, dobra. Znaczy w sensie, żeby ci pomóc. Ja jej nie podniosę.
Okej, bardzo proszę.
Ach, dobra. Okej, dzień dobry, koniec cięcia. No, Jaro mnie wyrzucił, bo skopałem to złoto, tylko włączę może, no właśnie, żółtą drużynę. Czy ja mam tego? Nie, nie mam. Tam są potki teleportacji. Tutaj do innych wormhole. Ale zrobię sobie hooka, bo ostatnio miałem hooka, także spoko.
Do huka potrzebuję 5 diamentów.
A ja sobie robię topazowy. Cyk. No, a przecież mogę prawy przycisk, ale już dobra. Johnny. Co do mnie? Ryba pingwin. W tundrze. Robię questa, żeby ten, bo ja w ogóle nie łowiłem, także...
Kurwa.
O, słodko. <laughs> Dobra, to muszę to... O, robak. Dobra. Ile robaków? Chodził.
Hajsu, hajsu.
Jednego tego.
Dobra, 999 platyny, 999 złota, 999 srebra i 999 miedzi.
Platynowy łuk mogę zrobić.
Co by to by było? Co to by było, co nie?
Tak.
Nie.
Dobra, już jest po cięciu numer 2. Jeżeli mi się udało je zrobić. <laughs>
Nie, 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 nie.
Aż się tak to się No i właśnie muszę zrobić.
Nie.
Co ja muszę zrobić? Na razie chyba nic nie muszę robić. Dobra, to ja idę do kopalni.
Do kopalni? A co znalazłeś?
To znaczy... No mam na myśli w sensie ten.
Czy chodziło ci o elewator?
No elevator w sensie. Elevator. Nasze filmy będą nudne jak... No jak ktoś obejrzy bez przyspieszania do końca, no to życzę powodzenia, żeby się tak udało. To zmienili.
To na razie tylko jeden film z Terrarii. Łego!
A no tam to coś.
O!
Aha, wyślę linka w opisie do kanału kolegi.
Wiktora Donalda czasu przestrzennego do sztyca!
Okej, tepnę się do siebie. No i co? Masz sztabki demonitu czy średnio?
Średnio.
Ej, bo ja miałem iść na tundrę, która jest gdzie? Ej, gdzie jest biom zimowy? Znowu mi się stała.
Średnio na miesiąc.
O, tam! Dobra. Tam jest. Tylko...
Średnio na miesiąc w pokoju Dundersztyca. To się nie pytaj. Nie pytam.
Że cię ścina, ale ja mam szczęście, że cię ścina.
Na nagraniu.
Kafeteria! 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 Jezu, ja zaraz będę.
Dobrze. Nie słuchajcie go, więc tak, ignorujemy go.
Sam siebie nie słuchaj!
<laughs> Dobra, dobra. Ile trzeba drewna do wędki?
Jezu!
Dobra, już.
Głupie te!
Głupie Michały.
Dobranoc. You are dead?
Czekaj, tak, ty... Nie, ja żyję.
Sześć.
Myślę, że się to da przyspieszyć, ale wątpię.
Ja mam Hermes.
To jest...
Takie.
Dobra, to twoje ta. Czyli będzie około 10 minut odcinka. Dobra, może wystarczyć. To ja kończę odcinek, zaraz może wyjść nowy. Pa, pa!